Siadaj, pędź tak! Yeah. Oto świat pełen barw i przyjaciół krąg, najlepszych jakich znam. Raźny kłus, dziki cwał, ale zawsze razem, na dobre i na złe. W Dolinie Koni czeka przygoda, marzeń kraina wita wszystkich nas. Siadaj, pędź tak!
Dolina Koni.
Dziś w Dolinie Koni
Chloe, Zoe!
Chloe i Zoe umieszczają w sieci intrygujące, lecz nieprawdziwe historie, co może doprowadzić do zamknięcia stajni.
Nikt nie docenia naszej ciężkiej pracy.
Brak wiadomości to najlepsza wiadomość.
Szep, szep! Szep, chodź tutaj szybko!
Co się dzieje?
Bailey zgrabił liście, a Angora myśli, że jest ich dość dużo, żeby skoczyć. Ojejku, ojejku, ojej! Uwielbiam skakać na liście!
Powiedziałaś jej, że liści jest dużo?
No...
Nieładnie, Angoro.
Hej, powiedziałam, że myślę, iż jest ich dość dużo. Nie skłamałam.
Nie, ale nagięłaś fakty, a to może spowodować kłopoty. Pamiętasz, jak Chloe i Zoe prawie doprowadziły do zamknięcia stajni?
Tak, Szep. To znaczy nie, Szep. Co się stało?
Cóż, wszystko zaczęło się pewnego wczesnego ranka.
No gdzie oni są? Jazda o świcie, spotkanie w stajni o 6:00. Tak jest tu napisane. Halo!
Cześć, Molly.
Will, czemu tylko ja się stawiłam na jazdę o świcie?
Bo została przełożona na wtorek.
O nie!
Coraz trudniej się połapać w naszym harmonogramie.
Mógłbyś to zapisać.
Chętnie, ale jestem zbyt śpiący.
Will, trzeba coś z tym zrobić.
Niby co?
Czas, by Dolina Koni wkroczyła w XXI wiek.
A niby jak?
Przyjdź później do stajni, to zobaczysz.
Dziękuję wam za przybycie.
O co chodzi, Molly?
Jak zauważyliście, coraz trudniej się połapać w tym, co się dzieje w naszej stajni.
To prawda.
Najwyższy czas z tym skończyć.
Ale jak mamy to zrobić?
Zaczniemy się komunikować. Weszliśmy w XXI wiek. Założymy stronę internetową.
Jak to ma nam pomóc?
Będziemy zamieszczać plan zajęć i dzielić się aktualnymi informacjami o Dolinie Koni.
To bardzo dobry pomysł, Molly.
Możemy też umieszczać własne filmy.
Głównie o nas.
Kto nie będzie mógł wejść do sieci, weźmie świeży wydruk.
Możemy rysować komiksy.
Will mógłby prowadzić blog z poradami.
Tak, chyba bym mógł.
Poradzimy, jak bezpiecznie korzystać z sieci.
Na przykład zawsze pytaj rodziców, zanim wejdziesz do sieci.
I nigdy nie podawaj swoich danych, takich jak nazwisko czy adres.
Świetnie! To na co czekamy? Zaczynajmy!
Tak!
Zróbmy to!
Z powodu niedawnych pożarów wyścigi na łące odbędą się na wschodnim szlaku.
Napiszę o przeszkodach na naszym parkurze.
W ujeżdżaniu najważniejszy jest dobór kolorów. Wybierzesz złą kombinację i już nic nie pomoże.
Jasny brąz i szary są takie niemodne.
3 gwiazdki przyznane przez Krajowy Związek Jeździecki.
Droga Saro, jak uspokoić nerwowego konia? Podpisano zmartwiona. Droga zmartwiona, koń ci nie zaufa, jeśli ty nie ufasz sobie.
Jeśli za bardzo opuścicie strzemiona, trudniej będzie utrzymać postawę i panować nad koniem. Trudniej będzie utrzymać postawę i panować nad koniem. Nie róbcie tego.
Nieźle, Will.
A gdzie nasz film?
Następny!
Atlas nie służy tylko do jazdy.
No, co myślicie?
To było Było,
Co to ma wspólnego z Doliną Koni?
Jak to co? Przecież jesteśmy jej częścią, prawda?
To film o nas! O to właśnie chodzi. Strona powinna zawierać to, co dotyczy wszystkich użytkowników.
Właśnie, jak kronika towarzyska.
Możemy ją pisać.
Tak, możemy prowadzić kronikę towarzyską.
Świetnie, jutro przedstawimy nasze nowe pomysły. To będzie super sprawa.
Skąd weźmiemy temat do naszej kroniki?
To nic trudnego.
A?
Ale to jest trudne.
Och, szkoda, że w naszej okolicy nie osiedliły się żadne gwiazdy filmowe.
Właśnie, to byłby świetny temat. Wiesz co? W pobliżu mieszka jedna gwiazda.
Kto?
Catrice Clare.
Kto?
Cóż, ona nie jest prawdziwą gwiazdą. Pomagała przy makijażu do reklamy.
To właściwie jest gwiazdą.
Tak! Kto wiedział, że jedna z czołowych postaci show biznesu mieszka w pobliżu Doliny Koni? No właśnie! Znacząca hollywoodzka osobistość ma tajne, prywatne przejście do stajni przez nasze podwórze.
Czekaj, nigdy nie słyszałem, że tu mieszka jakaś gwiazda.
No cóż, dlatego, że to jest wielka tajemnica.
Kim jest ta osoba?
Właśnie, jak się nazywa?
Nie mogę zdradzić.
Tak, musiałyśmy obiecać, że nie zdradzimy, kim ona jest.
O, myślę, że wiem, kto to.
Serio?
Lucy De Carlo, tak?
Och tak, Lucy De Carlo. Tak.
Powiecie nam, gdzie mieszka?
A?
Nie! Musimy szanować jej prywatność. Tak, słowo reportera się liczy.
Jestem pod wrażeniem waszych zdolności śledczych. Jaki będzie następny temat?
Poczekaj, to zobaczysz.
Właśnie, to będzie prawdziwa bomba.
Proszę, proszę, powiedz.
Śmiało, Zoe. Powiedz im.
Nie, ty powiedz.
No dobrze, powiem. Będzie o niedźwiedziu, który krąży wokół stajni.
Tak, niedźwiedź, widziałyśmy go. Niedźwiedź?
Serio?
Już dawno nie spotkałem tutaj niedźwiedzia.
Dlatego to taka sensacja.
Niedźwiedź?
Tak, niedźwiedź, widziały go.
To nie był duży niedźwiedź, tylko mały, mały, śliczny miś.
Tak, zgubił się.
Tym gorzej.
Czemu?
Bo to oznacza, że matka będzie go szukała, a to poważny problem. Powiedzcie, gdzie go widziałyście.
No, nie widziałyśmy go tak dokładnie.
Na stoku Charltona.
Muszę to sprawdzić.
Dziewczyny, idźcie z Willem i weźcie kamerę.
Chętnie bym poszła, ale Pepper zwichnęła nogę.
Tak, a ja mam zaległości w pisaniu blogu, tego na naszą stronę.
Cóż, jestem redaktorką, więc ja pójdę.
Już późno. Pójdziemy jutro z samego rana.
Nie martw się, Molly. Zajmiemy się stroną, kiedy cię nie będzie.
Możesz na nas liczyć.
No, to jedźmy szukać tego niedźwiadka.
Wzięłam kamerę.
No, Zoe, jaki będzie jutrzejszy temat?
Coś ciekawszego niż niedźwiedź.
A może wymyślimy pożar w lesie?
Jaki pożar w lesie?
Przemieszczający się w stronę Doliny Koni.
Co? Gdzie?
No, był w zeszłym roku, ale to będzie świetna historia.
Pewnie!
Wszystkie dane będą prawdziwe. Zmienimy tylko datę.
To będzie najbardziej intrygująca strona internetowa w całej sieci.
Wow, Scarlett! Sprawdźmy, czy już się ukazał mój najnowszy tekst. Droga Saro, która stajnia jest najlepsza? Nie to napisałam. Co to jest? Chloe, Zoe!
Tak, Saro?
Skąd wzięłyście zdjęcie Willa i Molly z niedźwiedziem, skoro właśnie pojechali go szukać?
Zrobiłyśmy na komputerze.
Wygląda nieźle.
Ale to nieuczciwe!
Nikt nie wejdzie na tę stronę, jeśli będzie nudna.
Spójrz na licznik. Podwoiliśmy liczbę odwiedzin po ostatnim wpisie.
Ale to kłamstwa!
Saro, nie znasz się na biznesie prasowym. Tu nie chodzi o mówienie prawdy.
Ale o dużą liczbę czytelników.
Jeśli pozwolisz, musimy wracać do pracy.
Trochę tu stromo.
Nikt nie mówił, że praca reportera jest łatwa.
To chyba tutaj, ale nie ma śladów.
Hej!
Molly!
Will!
Trzymaj się! Molly! Nie ruszaj się!
W porządku, Will. Au!
Możesz ją zgiąć?
Trochę.
Chyba nie jest złamana, ale dla pewności pójdźmy do lekarza.
Molly!
Co się stało?
To tylko skręcenie, mam nadzieję.
Znaleźliście niedźwiedzia?
Nie, niczego nie znaleźliśmy.
A może to był wielki szop pracz?
Albo wiewiórka? Musisz to zobaczyć.
Liczba odwiedzin się potroiła.
Niedźwiedzie, ogień, co wyście narobiły? Te historie są nieprawdziwe, same kłamstwa.
Nie! W większości to prawda.
Nie zgadzam się. Porozmawiamy, kiedy wrócę od lekarza.
Nikt nie docenia naszej ciężkiej pracy.
Kiedy Molly nie będzie, napiszemy taką historię, że nikt nam nie podskoczy.
Spójrz na Kabiego. Wszędzie kopie doły.
Jest gorszy niż gofer.
Czy myślisz o tym samym, co ja?
Jeśli ty myślisz o tym, o czym ja myślę.
No to chodźmy!
Co one knują?
Nie wiem, Tini, ale pewnie nic dobrego.
Nie wierzę w te historie, które napisały.
Będziesz musiała z nimi porozmawiać.
Wiem. Dobrze, że te teksty były nieszkodliwe. Will! Molly! Co się stało?
Chyba mamy kłopoty.
Jakie?
Wracajmy już!
Jedźmy.
Co tu robią ludzie ze Związku Jeździeckiego?
Mówią o jakichś nieprawidłowościach.
Stój! Mamy czekać na zewnątrz.
Na co?
Inspektorzy ze Związku Jeździeckiego sprawdzają, czy nie naruszono zasad bezpieczeństwa. Stajnia może stracić swoją ocenę, a nawet zostać zamknięta.
Mówisz poważnie?
Jeżeli ocena spadnie poniżej C, związek przeniesie konie do innej stajni.
To niesprawiedliwe, tak nie można.
W rzeczywistości nie nastąpiło naruszenie zasad bezpieczeństwa.
Tak? A skąd wiecie?
O, no, tak po prostu.
To najbezpieczniejsze miejsce na świecie.
Więc skąd te rewelacje na naszej stronie?
Płot to ważna część ujeżdżalni, ale przy braku właściwej konserwacji staje się potencjalnym zagrożeniem. Nory goferów dla konia oznaczają skręcenie nogi. Dla jeźdźca wypadek.
Zaraz! Dolina tak nie wygląda.
Ale ludzie z zewnątrz tego nie wiedzą. Ktoś powiadomił Związek Jeździecki.
Zdaje się, że ktoś bardzo się napracował nad naszą stroną.
No, nie chciałyśmy sprawić kłopotów.
Tylko trochę przesadziłyśmy.
Trochę?
Trochę za bardzo?
Jak osiągnęłyście taki efekt?
Dzięki zardzewiałemu gwoździowi.
Wcale nie był wbity w płot.
Niech zgadnę, same wykopałyście norę?
Tak, trwało to całe wieki.
Chloe!
Konie mogły sobie zrobić krzywdę.
Hej! Potem miałyśmy je zasypać, ale zjawili się inspektorzy.
Bardzo źle. Będzie trudno odzyskać nadszarpniętą reputację.
Nie sądziłyśmy, że zaszkodzimy naszej stajni.
Ale im bardziej zajmująca historia, tym więcej czytających.
Chętnie to wszystko naprawimy, tylko nie wiemy jak. Hej, ostrożnie! To było bardzo drogie.
Mam pomysł, jak to naprawić.
Czyli jak?
W taki sam sposób, reportażem, tym razem prawdziwym. Mogę to pożyczyć?
Tak, tylko ostrożnie.
Chodźcie ze mną, czas nagrać sprostowanie. No dobra, skończyłam. Co wy na to? Dziś znów jesteśmy w Dolinie Koni, by pokazać, jak łatwo manipulować faktami. Opowiedzenie części historii to nie to samo, co prawdziwa historia. Pokazano gwóźdź w płocie. Ale płoty wokół stajni są w porządku. A nory goferów?
Nory goferów dla konia oznaczają skręcenie nogi. Dla jeźdźca wypadek.
Wygląda na to, że to nie gofery.
Te nory wykopali ludzie. Ciekawe historie przyciągają uwagę, ale tylko prawdziwe zdobędą zaufanie.
Tak, a prawda jest taka, że stajnia jest bezpieczna.
Tak bezpieczna, że aż nudna.
Przepraszamy za wprowadzenie was w błąd.
Dobrze, że Związek Jeździecki zgodził się znów zajrzeć na stronę.
Ale jestem brudna po zasypywaniu tych głupich dołów.
Brudna? A ja nawet się spociłam!
Hej, już nigdy nie będę naginała faktów, bo nie chcę ponownie przez to przechodzić.
Przynajmniej ciekawie wyglądałaś.
A nasza stajnia odzyskała dobre imię.
O to chodziło!
Nareszcie!
Widzisz, Angoro? Naginając fakty, kłamiesz. A prawda jest bardzo cenna.
Tak, przepraszam, Tini, Kabi, wybaczycie mi.
Oczywiście, że tak.
Hej, spójrzcie tam! Ta sterta liści jest naprawdę dość wysoka, by w nią wskoczyć.
Ojej, ojej! Zaraz ją wypróbuję!
Hej, zaczekajcie! Ja też chcę skoczyć!
Hej! Świnko! Co ty wyprawiasz? Angoro!
To chyba tyle na dzisiaj. Do zobaczenia! Hej, zróbcie mi trochę miejsca na tej stercie liści.
Wersja polska na zlecenie Teletoon Plus Studio Publishing. Dialogi Małgorzata Kochańska. Reżyseria Dorota Kawęcka. Dźwięk i montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Urszula Jankowska. W wersji polskiej udział wzięli Julia Kołakowska-Bytner, Beata Jankowska, Katarzyna Łaska, Mateusz Lewandowski, Brygida Turowska, Monika Wierzbicka, Bożena Furczyk, Andrzej Chudy, Jolanta Wilk, Beata Wyrąbkiewicz, Cezary Kwieciński, Janusz Wituch i inni. Piosenkę śpiewała Magda Tul.